Witajcie, ja jestem Czarny Wilk, a to jest dwudziesty szósty odcinek, zagrajmy w Days Gone. Ja bym chciał zacząć nasz odcinek od małej eksploracji do czyszczenia już tej sobie tej lokacji. Już wiadomo, tam punkt Niro, obóz wypadowy, wiecie, już zakończyć. <clears throat> Mam nadzieję, że się naprawił błąd.
Czekaj sekundę, otworzę.
Miałem pewien błąd, wam powiem, że się tekstury nie chciały doczytywać. Znaczy, to jest kolejne podejście. Próbuję to nagrać. Robiłem weryfikację plików i nic mi nie wykryło. Ale wam powiem, o co chodzi. Po prostu, że droga mi zanikła i w ogóle tekstury. O, droga jest normalnie, a wcześniej w ogóle drogi nie było, jakby tej tekstury w ogóle.
Deacon Saint John to Lost Lake, zgłoś się.
Jestem, Mike. Tu Dick.
Słyszałem, że sprowadziłeś Shane'a Rileya, ale jak poszedłem do chaty, nie było go.
E, no, tak. Odnośnie tego, Mike. Próbowałem go przyprowadzić, serio, ale on... No, walczył jak szalony. Nie zostawił mi pola manewru. Żadnego.
Aha. Pamiętasz, co mówiłem na temat tego, jak załatwiamy tu sprawy?
Tak, tak, Mike. Pamiętam.
Lost Lake, bez odbioru.
Dzięki, Ricky.
To konfidentka donosła na, na nas. I to taka ciekawostka, ja to robię.
Pośpiesz się, Dick.
Co się stało, Ricky?
Ten gość, którego szukaliśmy, Eric Lynch. Ten, który zabił Campbella i Ridan na farmie.
Lynchman. A to chujek. Wiesz, gdzie jest?
Tak, no, ta, ta, tak jest na północnym wybrzeżu przy starej przystani. Skizo chciał za nim ruszyć, ale żelazny Mike kazał dać ci znać.
Znajdę go.
Dzięki, Dick, tylko szybko.
Taka ciekawostka, i ja to robiłem poprzednio, wam powiem. I ja nie zauważyłem w ogóle tego. Wiecie, tutaj...
Kapitan Cory! Ściągnij kapitana Coriego! Daj, daj mu znać do cholery! Posterunek jest atakowany! Kapralu! Musimy ruszać! Musimy stąd ruszać! Kapralu, jest ich więcej! Kapralu!
Bojówka? Co się tu kurwa dzieje?
Bo tam jest największa horda w grze, naprawdę. Ja wam powiem, to trzeba zrobić tak, żeby nie dać alarmu, bo jak one, jak to pójdzie na nas, to panie, nie ma zmiłuj.
Deacon, jak będziesz miał czas, wpadnij do obozu, mamy robotę.
Ricky, no dobra, zajrzę do was. Bez odbioru.
Tu rozwaliłem, idziemy po kablach.
Dick, tu Tucker. Jesteś tam?
Tucker, no jestem. Zgaduję, że masz dla mnie kolejną robotę. No dobra, wpadnę do was, bez odbioru.
Kurwa, ile tych <laughs> zadań mamy, bo tu mamy jedno zadanie. Mój brat, tutaj łowca obozów pieśców, tutaj mamy łowcę nagród. Tutaj mamy w dzień urodzin Heroda. Tu jeszcze mam od Tucker zadanie. Łopanie, to się kurwa jest co robić. Dobra, tutaj rozwaliłem alarm.
Dick, tu Cope. Jesteś tam?
Copeland, tak, tak, jestem. Ha, zgaduję, że masz dla mnie kolejną robotę. No dobra, wpadnę do was, bez odbioru.
Copeland! O ty panie, jest co robić. Ale ja kurwa słyszę tam dźwięki i ja nie jestem z tego powodu, wam powiem, zadowolony. Dobra, załóż tłumik. Lepiej to zestrzelić w takim przypadku. Powiedzmy szczerze, jak to na nas wyjdzie, to nie ma zmiłuj, bo to jest największa horda w grze.
To się przyda.
Ja nie jestem dobrze przygotowany na to jeszcze. Jeżeli chodzi o moje uzbrojenie i umiejętności, które posiadamy. To to byłoby tylko szybka śmierć, naprawdę. Teraz jest kanister z benzynką. Benzynka. Benzynka. Rozwalone, rozwalone, bo jak tak, to byśmy musieli szybko spierdalać.
Benzyna.
Ale słyszycie to, co ja? To nie, tą hordę tam się kręci.
A, no to jazda.
A, P S, jak wam się podoba taki trailer zrobiłem, taki... Znaczy dobra, to jest przerobiony trailer już gry. Proszę, proszę, żeby wszystko rozwaliłem.
A, no i są zielone światła. Dobrze. No i proszę. No. No to jazda.
Jeszcze jeden mikrorejestrator. Ciekawe, czy ten mi w końcu powie, co wy tutaj wyprawialiście.
O mój Boże, co to za smród?
A, tak, racja, jesteś tu nowa. Odpalili spalarnię wigwamową.
Że co?
Spalarnię wigwamową. Widzisz ją? Tam stoi. Ta wielka zardzewiała solniczka.
Nie tylko widzę, ale i czuję.
Ta, w latach sześćdziesiątych palili w nich trociny. dwadzieścia cztery godziny na dobę. Wyglądały prawie jak małe wulkany.
A teraz palą w nich ciała.
To chyba ostatni transport z Farewell. Zamykają tam. Przeniosą nas do obsługi masowego grobu w Ironfield.
A tam będzie mniej śmierdziało?
Miejmy nadzieję.
Ech.
Bo ja powiem, czuję tutaj kurwa stresik, naprawdę. Z tą hordą związany, bo tam są goście z tą hordą.
Niech to. Nero zawsze ma to, co najlepsze.
Chyba sobie dowalę do dwustu zdrowie. Z żelaznego Majka, dziękuję.
W zdrowym ciele.
Sobie prześpimy się do rana.
Idę się tylko na chwilkę.
Wiecie, wolę ta horda jak sobie się schowa, wtedy ja wolę sobie pójść. Nie się z nią bawić, naprawdę. Może, pe-, może pewnie na to czeka ta. Że wilk kurwa będzie się kurwa z... Kurwa serduchem kurwa pod gardem walczył z największą hordą. Ale na to poczekajcie, jeszcze tak.
To powinno załatwić sprawę.
Ja już powiedziałem kiedyś, mam w planach zabicie każdej hordy w grze. Która się znajduje w grze po prostu. Mam w planach w ogóle. <clears throat>
A, no to jazda. Ha, dobra.
Na razie. Miło było, ale muszę spadać. Przykro mi.
Gdzieś tu powinien być właśnie ten obóz wypadowy. Kurwa, szkoda tego tłumika.
Proszę.
Trochę tego szkoda tego tłumika w ogóle.
Obóz skłoterów. To pewnie oni organizowali napady w okolicy, tak? Na pewno oni. A to skurwiel! Nieźle, w głowę. W końcu, Jezu. Banda jebanych morderców. Nie mogę pozwolić, żeby któryś z nich uciekł.
Coś tam jest.
No i zdjęty. Muszę to skończyć.
Co to?
No, Jak wam się podoba? Podoba się, jak ktoś wali do was? Co wy na to?
Nie! On nie żyje! O nie!
Skurwielu. Dokąd się wybierasz, co?
Ty, nie chowaj się tak! Możesz wyjść! Mamy szamę, browar, trochę rudej, mamy też amunicję. Dołącz do nas, będzie dobrze!
Ale skurwiel wylazł stąd.
Ktoś strzela!
Ktoś strzela, kamieniem ci rzucili, ktoś strzela na pewno.
Coś tam jest.
Nie, już tam nic nie ma. To byłem ja. I zostało tak, tylko czwórka mi ich została. Dobra, chodźmy do pana snajpera. Mam trzech. Jeszcze jednego gdzieś muszę znaleźć. Dobra, tam nic nie ma.
Wiecie, ładnie nam idzie skradanie. No dobra, oprócz tego incydentu w ogóle nas ten jeden znalazł. Ale dobra, oni tak nie wiedzą, co kto, czy ktoś tutaj jest. No ja mógłbym użyć snajperki i zdjąć sobie tego.
Tak, już tylko jeden.
Kupię sobie tłumiki, jak będę w jakimś lokacji. Tak, kolego, pogadamy. O pogodzie.
Ej!
Fajnie było.
To chyba koniec. Drogi będą trochę bezpieczniejsze. Znaczy, niewiele, ale zawsze.
No, niewiele, ale zawsze coś, jak mawiają.
Bunkier. Tak, założę się, że mieli bunkier. Muszę tylko go znaleźć.
Ale chyba oni też benzyny tu w ogóle nie mają. Nieraz jest benzyna w obozach, a nieraz się zdarza, że w ogóle jej nie ma. Tutaj zerknę, ale wątpię, że tutaj jest.
No i jest. To do środka. O, to fajne. Mapa. Dobrze oznaczona.
Obóz wypadowy w Deerborn. I reputacja rośnie. Bełt zapalający.
No, całkiem nieźle. W sumie im się już raczej nie przyda.
Ja sobie zdejmę chyba tłumik z pistoletu, jak mnie znów będzie gonić ten, wiadomo, wilko. Kąsacz, to trochę byłoby szkoda marnować, wiecie, trochę tłumik. No i widzicie, punkt, e, punkt e, szybkiej podróży i przy okazji odkryło nam się miejsca, miejsce. Bo ile mamy tych e, tereny badań Niro? Mamy dwa, ale jedno mi pokazuje? A nie, tu mamy drugie. No to możemy podjechać, je zakończyć w ogóle. O ty skurwielu. Darmowe punkty doświadczenia przydadzą się. Wątpię, że to jest coś dobrego, bo już tak na razie mam ekwipunek pełny. Ale wiecie, darmowe punkty doświadczenia. Naprawdę, bo ładnie udało się ich załatwić. Dużo amunicji nie straciłem, a sobie punktów expa dorobiłem. Kurwa, nie udało się, tylko zdrowia straciłem głupio. Jeszcze raz, robimy rozbieg. Kurczę, wam powiem, jak grałem poprzednio i zdało mi się tam za pierwszym razem wjechać, to teraz kurczę coś nie chcę. Umiejętności, co bym chciał pójść? No może w skupienie raz jeszcze.
Weźmy sobie bandaż. Dobra, jeszcze raz weź ten bandaż. Przynajmniej będę mógł podnosić przedmioty. Stawiam sobie jedno miejsce, ale dobra.
Tak, iniektor Niro.
I skupienie. Pójdzie, pójdziemy w kondycję trochę dalej.
To załatwi sprawę.
Jeszcze mikrorejestrator Niro.
Kolejny rejestrator Niro.
O rany, wczorajsza odprawa to był koszmar.
Co się tu stało?
Ta? Co się stało?
Podobno miałem nieszczelny kombinezon. Przez jakieś dwie godziny mnie odkażali.
Ale przynajmniej puścili.
Ta, dzięki Bogu.
I co to było?
Nie wiem, jakaś usterka komputera czy coś.
Jezu. Wyobrażasz sobie likwidacja z powodu usterki?
E, nie, ale fajnie, że to mówisz. Spoko.
Usterka komputera. A, czyli co? Wasze kochane dowodzenie postanowiło was uziemić, żebyście przypadkiem nie wracali i wszystkich nie zarazili. A, mój Boże. Zrobione.
Witamy w dwudziestym pierwszym wieku. No i dobra, kolejny punkt Niro, niech będzie. No w sumie szybka podróż tutaj niech będzie. To będzie chwila, moment. Jest wiadomo, farma żelaznego Majka, tam należąca do tego obozu. Ja sobie na skróty pojechałem. Skróciła mi się trasa po prostu, to chciałem powiedzieć. Tam nie ma wpisu. Wiecie, tego...
Nadajnik Niro. Ciekawe, co oni tutaj robili.
Weźmy sobie skupienie.
Jeszcze jeden mikrorejestrator. Ciekawe, czy tak. Iniektor Niro. Ciekawe, czy jeszcze działa.
No i tu pójdziemy w kondycję.
Uff. Lepsze życie dzięki chemii.
A żebyś wiedział.
Notatka terenowa jeden dziewięć sześć zero. Podaliśmy tysiąc miligramów ketaminy osobnikowi żeńskiemu. I przystępujemy do...
Co to za dźwięk do diabła? To było z tego czegoś?
Tak, jeśli chodzi o drugie pytanie. A to coś to Homo sapiens mutans. Samica, oznaczona jako obiekt F trzy siedem. A na pierwsze pytanie staramy się właśnie znaleźć odpowiedź.
Pierwszy raz to słyszę.
Możesz się odsunąć? Proszę. Dzięki. Staw skroniowo-żuchwowy obiektu jest zdeformowany i wydłużony o dodatkowe sto milimetrów.
Rany, patrz na tę szczękę. Jest strasznie rozciągnięta.
Przecież to robię, kapralu. Patrzę na szczękę. Kontynuując. Krtań cały czas się powiększa. Uciska na położoną pośrodku tarczycę i wiązadła boczne. Zmutowana tkanka jest...
O, to się budzi!
Cholera! Dawaj, przytrzymaj ją!
Co do cholery?
Podaję kolejny... Kurde, no trzymaj ją! Co? Co ty do diabła zrobiłaś?
To było... Ściągnie na nas całą hordę.
Ach, śledziliśmy i badaliśmy ten obiekt od ponad trzech miesięcy! Ach, idiotka!
Nie miałam wyboru!
Weź zejdź mi z drogi! Ech.
Spójrz na to z innej strony, żeński okazie F trzy siedem. Przynajmniej żadne dupki nie męczą cię już po barach.
No i tutaj sobie popatrzę. O dobra, chodźmy jeszcze do nich.
A to kurwa co? Widziałem kogoś. Nadchodzą! Widzę, jak tam biegasz.
A ja byłem pierwszy, kolego.
Dobra. Co jest, kurwa? A, może trzeba to sprawdzić.
Dobra, szukajmy razem, bo ten domku nie bywa. Budzik, o to może się przydać. A tu wabika potrzebne, o to tym bardziej. O, amunicja, tym bardziej.
Zaczekajcie, na pewno to przeszukam, bo coś tu pamiętam, kiedyś była też możliwość czegoś podniesienia. O, bandaż mi dali. O, w sumie dobrze. Miło było, ale muszę spadać. <laughs> I tak samo tym akcentem zakończymy nasz odcinek. Ja sobie pewnie pojadę, pewnie weźmiemy zadanie u Copelanda, jak i u Tucker, wiecie, żeby zakończyć ten wątek. A potem wrócimy wykonywać tutaj zadania. Mamy dwa, między innymi jedno poboczne, jak i tutaj... Nie, dwa poboczne i tu... A nie, to są jako główne policzone, ale dobra. Więc ja kończę. Ja się spotkamy w obozie Copelanda, więc dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia. Na razie państwu. Na razie.